Witam serdecznie wszystkich oglądających naszą debatę na temat etapowego wdrażania systemów I T. Nazywam się Anna Kurek-Płaneta i pełnię funkcję dyrektora rozwoju obszaru ubezpieczeń, podatków i finansów w VSoft. Od lat współpracuję z firmami, pomagając im optymalizować procesy za pomocą rozwiązań I T. Są ze mną również Paweł i Grzegorz, z którymi wspólnie staramy się digitalizować sektor ubezpieczeń.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Paweł Wroniewicz i jestem dyrektorem sprzedaży w VSoft. Moją rolą jest wspieranie klientów w wyborze najlepszych rozwiązań I T i pomoc w ich wdrażaniu.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Skulimowski i jestem architektem rozwiązań biznesowych w VSoft. Odpowiadam za projektowanie i wdrażanie systemów, które pomagają firmom zarządzać procesami i rozwijać się.
W trakcie dzisiejszej debaty postaram się również pełnić rolę prowadzącej, aby wspólnie z kolegami przedstawić w sposób najbardziej esencjonalny temat etapowego wdrażania. Zanim jednak przejdziemy do tematu debaty, kilka słów o naszej firmie. Reprezentujemy VSoft, firmę, która od ponad dwudziestu dziewięciu lat dostarcza rozwiązania I T dla różnych sektorów, w tym również dla branży ubezpieczeń. Nasze systemy, takie jak na przykład VSoft Insurance Platform, pomagają automatyzować i integrować procesy sprzedaży ubezpieczeń. Dziś chcemy porozmawiać o różnych podejściach do wdrażania tego, tego typu systemów I T i szczególnie przyjrzeć się jednemu z nich. W wielu miejscach będziemy jako przykład mówić o naszych doświadczeniach, przede wszystkim z wdrażania naszej platformy ubezpieczeniowej. Zacznijmy od podstaw. Czym jest etapowe wdrażanie? Dlaczego etapowe wdrażanie systemów? Grzegorz, jesteś zwolennikiem zwinności, prawda?
Zdecydowanie. Etapowe wdrażanie systemów to podejście, które pozwala na stopniowe wprowadzanie zmian w organizacji. Zamiast dostarczać cały system naraz, od razu, pracujemy nad nim krok po kroku. Niby to jest oczywiste, ale jednak często bardzo ciężkie do wdrożenia ze współpracy z niektórymi klientami. No przecież dzięki takiemu etapowemu podejściu możemy pracować w mniejszych, łatwiejszych do zarządzania częściach. Każdy etap jest dokładnie testowany, optymalizowany. Unikamy w ten sposób takich sytuacji, w których po wielu miesiącach pracy okazuje się, że system wymaga gruntownych poprawek, gruntownych zmian w swojej budowie. Pomagają nam w tym metodyki tworzenia oprogramowania, w których my pracujemy. Scrum pozwala na regularne testowanie i wdrażanie kolejnych funkcjonalności.
A klient ma pełną transparentność i wie, na jakim etapie jest projekt. Stawiamy na taki iteracyjny rozwój, czyli wdrażamy kolejne funkcjonalności kawałek po kawałku. Przekłada się to przede wszystkim na jakość, spójność w działaniu, jak i też, też i taki stały kontakt z klientem. W ten sposób zamiast czekać na pełne wdrożenie systemu, klient może już po krótkim czasie odczuć pierwsze korzyści. To rozwiązanie nie tylko przyspiesza proces dostosowywania systemu do takich bieżących potrzeb i wymagań, ale także nam przede wszystkim pozwala reagować na bieżąco na zmiany.
Grzegorzu, tutaj już przy definicji tego etapowego wdrażania zaznaczyłeś wiele korzyści z takiego podejścia. Są to korzyści stricte operacyjne przy wdrażaniu rozwiązań I T, czy też przy cyfryzacji danego procesu, też takie związane z testowaniem, z jakością rozwiązania, ale i z organizacją projektu, która przy podejściu etapowym jest bardziej przejrzysta i też podatna na zmiany. Myślę, że często umyka nam w tych dyskusjach to, co najważniejsze z punktu widzenia klienta jako product ownera biznesu, czyli te korzyści biznesowe dla właściciela biznesu, korzyści dla inwestora. Paweł, powiedz nam, co jako osoba, która na co dzień rozmawia z potencjalnymi klientami, starasz się zaznaczyć, promując właśnie to podejście etapowe. Co jest najistotniejsze?
To, co przemawia do klientów, to przede wszystkim namacalne wyniki i zysk. Business case musi się bronić, dlatego też no, klient musi chcieć w niego zainwestować. Zatem staram się dużo opowiadać o naszych doświadczeniach z wdrożeń. Zdecydowanie najwięcej korzy-, naj-, największą korzyścią dla klienta jest możliwość obserwowania postępów w każdym etapie wdrożenia oraz bieżącego wprowadzania zmian. To daje poczucie kontroli i pewność, że system będzie dopasowany do jego rzeczywistych potrzeb, czyli potrzeba taka biznesowa jest zaspokojona. Kolejną rzeczą, myślę, bardzo istotną jest to, że dzięki etapowemu wdrażaniu klienci mogą szybciej uruchomić produkcyjnie kluczowe funkcje systemu, a następnie stopniowo dostosowywać kolejne moduły do swoich biznesowych potrzeb. Pozwala to na wcześniejsze zobaczenie efektów i większą kontrolę nad projektem. To ważne, ponieważ klient może zdecydować, które funkcjonalności są dla niego najważniejsze i które właśnie chce wdrożyć jako pierwsze, czyli które wygenerują mu najwięcej zysku. Maksymalnie skracamy tu też time to market, co oznacza, że klient może szybciej wprowadzić na rynek nowe produkty i funkcjonalności. Możliwość szybkiego rozpoczęcia generowania zysków to korzyść, która jest kluczowa dla każdego biznesu. Dlatego przemyślane, etapowe wdrażanie systemów jest bardzo skuteczne.
Myślę, że zgodzicie się ze mną, Paweł, Grzegorz, że w branży ubezpieczeniowej akurat mamy do czynienia z bardzo wymagającym i mocno regulowanym przez instytucje zewnętrzne klientem. Najczęściej właśnie przez to już na etapie pierwszych rozmów jego oczekiwania są takie, aby dostarczyć pełen zakres systemu sprzedażowego z taką obsługą wszystkich towarzystw ubezpieczeniowych, z pełną funkcjonalnością i też wszystkimi integracjami, jakie są możliwe do realizacji w jego ekosystemie. Taki full pakiet realizacji z wdrożeniem i uruchomieniem systemu na samym końcu, czyli właśnie typowy waterfall, który zajmuje sporo czasu. Grzegorz?
Tak, dokładnie. Wiemy z doświadczenia, że takie projekty trwają bardzo długo, a co za tym idzie, na ten efekt biznesowy i planowany zysk również trzeba no, poczekać trochę dłużej. Zaznaczmy również, że otoczenie biznesowe zmienia się tak szybko, że analiza przeprowadzana na początku projektu już po pierwszej fazie implementacji no, jest nieaktualna i nieadekwatna do bieżącej sytuacji. Po pierwsze, po pierwsze nieadekwatna do samej oferty produktowej towarzystwa ubezpieczeniowego, a po drugie wymagań rynku, po trzecie też trendów sprzedażowych. W takiej sytuacji staramy się zawsze przedstawiać plan alternatywny, w którym pokazujemy konkretną korzyść z uruchomienia rozwiązania, wersję as is i już po przykładowo, nie wiem, dwóch, trzech miesiącach wspólnej pracy takie efekty są zauważalne. Klient ma możliwość rozpoczęcia pracy w systemie, sprzedaży pierwszych produktów, no i właśnie generowania pierwszych przychodów.
Grzegorz, a czy możesz posłużyć się jakimś konkretnym przykładem z doświadczenia? Opieranie się też na praktyce pozwoli nam lepiej zobrazować, o czym rozmawiamy.
No tak, to bardzo dobry pomysł. Opowiem może o przypadku wdrożenia systemu ubezpieczeniowego w pewnej firmie Financial Services. Może najpierw kilka słów o naszym kliencie i o takiej sytuacji zastanej, tej początkowej. Firma działa na, na rynku od wielu lat, ma mocną pozycję na rynku i dużą sieć dealerską, rozproszoną po całym kraju. Dodam, że dealerzy sprzedają samochody różnych marek, a firma posiada umowy podpisane z różnymi towarzystwami ubezpieczeniowymi. No i tutaj jednak obsługą i sprzedażą ubezpieczeń zajmował się pośrednik. Z kolei po stronie firmy F S znajdował się system leasingowy, w którym znajdowały się wszystkie leasingowane auta, no i dane klientów. Taki system między innymi służy do obsługi umów leasingowych, tworzenia harmonogramów spłat rat, takich, czy, czy też na przykład do, do rozliczania.
No i jak widzicie, mamy taką sytuację, że nie ma integracji systemowej. Tak? Ubezpieczenia są po stronie, są poza firmą F S, która dodatkowo jeszcze płaci za ich obsługę, a próba sprzedaży produktów dodatkowych jest w dużej mierze właśnie w rękach tej firmy zewnętrznej.
Ja to jeszcze uzupełnię, że to jest bardzo częsty przypadek, nie tylko w firmach financial services, ale też w firmach leasingowych czy u innych pośredników, z którymi rozmawiamy. Niektórzy klienci na pewnym etapie rozwoju firmy chcą zaopiekować się tematem ubezpieczeń po prostu sami.
Zgadza się, widzą w tym realny zysk, a zysk jest tym większy, im lepiej podejdzie się do całego procesu. W przypadku, o którym zacząłem opowiadać, klient początkowo również planował wdrożenie takiego kompletnego rozwiązania ze wszystkimi produktami w całej sieci sprzedaży. Balansując pomiędzy terminem wdrożenia kompletnego rozwiązania a pierwszymi przychodami, wspólnie wypracowaliśmy to, czym będzie właśnie to minimum takie do rozpoczęcia działalności, ale takie wystarczające minimum. Oczywiście ustaliliśmy tak bardzo wysoko poziomowo plan działania, zbudowaliśmy taką konstrukcję, można powiedzieć szkielet, który wyznaczał nam cel dla całego projektu, dla całego produktu. Kolejne wersje rozwiązania miały po prostu uzupełniać ten szkielet i sukcesywnie wprowadzać realną wartość biznesową. Zaczęliśmy od tego, że najważniejsze jest, aby jak najszybciej rozpocząć sprzedaż. Do tego są potrzebne odpowiednie produkty, więc wybraliśmy w pierwszej wersji te, które właśnie wystarczą na początek. Uznaliśmy, że w pierwszej wersji nie są potrzebne integracje, na przykład z systemem leasingowym. No, w końcu pośrednik do tej pory też tak działał, że no nie miał tej integracji, jak przed chwileczką sobie opowiadaliśmy o tej sytuacji zastanej. No bo też nie są od razu potrzebne te dane systemu leasingowego, można je wprowadzić ręcznie. Nie wprowadzamy obsługi <clears throat> tylko nowego biznesu, ale przyjmujemy też obsługę czynnych polis. No i to oczywiście wiązało się z pozyskaniem danych i z migracją do, nowe, do nowego rozwiązania. No my na szczęście posiadamy narzędzia, które są dedykowane do takich, do takich operacji. Pilotażowo uruchomiliśmy system w wybranych salonach dealerskich, które były chętne do sprawdzenia nowego systemu, nowego rozwiązania.
E, czyli podsumowując w skrócie, klient mógł zachować dotychczasową obsługę przez pośrednika i równolegle mógł testować, wdrażać nowe rozwiązanie, nie obawiając się też, że klient, y, jego klient nie będzie y, nieodpowiednio obsłużony.
Właśnie, takie, takie było założenie, żeby zminimalizowa-, zminima-, <clears throat> przepraszam, zminimalizować ryzyko wystąpienia jakiejś nieprzewidzianej sytuacji no, do zera. Po sukcesie tego pierwszego etapu nasz klient rozszerzył swoją działalność na całą sieć sprzedaży, czyli na wszystkich dealerów. Wówczas obsługa przez pośrednika nie była już potrzebna, a nasze procedury migracyjne uzupełniły system o wystawione w tym czasie polisy, ale właśnie to, co też powiedziałaś, cały czas było takie zabezpieczenie, tak, że w razie niepowodzenia cały czas te polisy mogły być obsługiwane i w starym, i w nowym, nowym biznesie. Kolejnym krokiem w całym projekcie było poszerzenie oferty, czyli wprowadzenie nowych produktów ubezpieczeniowych, tak aby sprzedawcy mogli lepiej dobierać zakres ubezpieczenia do, do przedmiotu. To spowodowało, że wzrosła liczba klientów korzystających z zakupu ubezpieczenia bezpośrednio do leasingu i naturalnie spadł odsetek klientów, którzy decydowali się na ubezpieczenie u innego agenta, czyli na tak zwaną polisę obcą. System dawał szerokie możliwości sprzedaży produktów dodatkowych do ubezpieczenia pakietowego. Nasz proces kalkulacji jest tak opracowany, w taki sposób skonstruowany, aby w jednym procesie wygenerować kilka lub kilkanaście ofert, to nawet w różnych wariantach dla tych samych towarzystw, a finalnie z jednego procesu wystawić na przykład trzy polisy. I proces kalkulacji wszystkich ofert, co ważne, bazuje na raz wprowadzonych danych. Pierwsze etapy wdrożenia wymagały jednokrotnego wprowadzenia właśnie danych do kalkulacji, aby uzyskać wiele ofert z różnych towarzystw, czyli już nie trzeba było korzystać z kilku różnych systemów, z kilku różnych kalkulatorów, żeby przygotować później takie porównanie ofert dla klienta. No i właśnie, wtedy skupiliśmy się na tym, na tej konkretnej części. Przyszedł czas na integrację z systemem właśnie, który już ma te dane i użytkownik wcale nie musi ich wprowadzać ręcznie, czyli nawet i ten etap wyeliminowaliśmy, tak, sprowadziliśmy do, do opcji tak naprawdę. Nasze rozwiązanie posiada, rozwiązanie posiada interfejs A P I dla całego procesu sprzedażowego. No, oznacza to mniej więcej tyle, że po integracji naszego rozwiązania z systemem leasingowym może zostać przygotowana oferta ubezpieczeniowa, a nawet wystawiona polisa bezpośrednio z tamtego systemu. Oczywiście w międzyczasie powstawały inne usprawnienia, takie jak ujednolicenia procesu rozliczeniowego, czy automatyczne generowanie raportów dla towarzystw ubezpieczeniowych, ujednolicenie <clears throat> przepraszam, ujednolicenie obsługi takiej posprzedażowej, w szczególności właśnie aneksowania polis, gdzie te procesy są bardzo, hmm, bardzo specyficzne dla każdego towarzystwa ubezpieczeniowego, no i tak dalej. Integrowaliśmy również inne systemy klienta z naszym rozwiązaniem, systemem ubezpieczeniowym. Cały proces był podzielony na kilka głównych etapów, ale w ramach każdego etapu były wydawane kolejne wersje systemu, które co kilka tygodni wprowadzały nowe funkcjonalności. Dzięki temu my mogliśmy na bieżąco zbierać opinie od użytkowników, wprowadzać poprawki i ulepszenia tak do, do kolejnych wersji. No i ten proces po prostu cały czas tak się toczył. Przez ten czas klient rósł, można powiedzieć, wraz z systemem. I tutaj zarówno, chodzi, zarówno jak chodzi o liczbę zatrudnionych osób, tak, które były potrzebne od razu od startu multiagencji, jak i o zasoby sprzętowe potrzebne do optymalnej pracy całego rozwiązania.
To, co mówisz, Grzegorz, jest bardzo istotne z punktu widzenia budżetu tego typu projektów. Jak wiemy, dopasowane, dedykowane systemy sprzedażowe wymagają pewnych inwestycji. W sytuacji, o której Ty opowiadasz, już po dwóch, trzech miesiącach zaczynamy pracować na zwrot z inwestycji lub też można patrzeć na to inaczej. Zaczynamy pracować na pulę finansowania, na rozwój systemu o kolejne etapy, czy na przykład, czyli na przykład na włączenie do portfolio produktowego nowy, nowych towarzystw ubezpieczeniowych, czy też na realizację funkcjonalności, które automatyzują najbardziej żmudne czynności. I to ważne, może też być to taki bonus na rzeczy spoza listy must have.
Dokładnie tak. Wybierając podejście etapowe, często zaczynamy od określenia minimalnego zakresu wdrożenia, czyli tak zwanego M V P projektu. Kluczowe pytanie brzmi, bez jakich funkcji system nie może wystartować. Skupiamy się na podstawowych elementach, na przykład obsłudze najważniejszych produktów, możliwości ich kalkulacji, wygenerowaniu polisy, a klient w tym czasie koncentruje się na podpisaniu umów z kolejnymi towarzystwami ubezpieczeniowymi lub też analizie sprzedaży i efektywności pracy na systemie. A co najważniejsze, już po pierwszym etapie monetyzuje inwestycje. Tak jak Aniu powiedziałeś, zaczyna zarabiać już po pierwszych miesiącach wdrożenia.
My tutaj bardzo dużo powiedzieliśmy o korzyściach, a oczywiście wszyscy wiemy, że nie ma rozwiązań idealnych i każde podejście wiąże się z wyzwaniami. Akurat w przypadku tych projektów zwinnych jednym z nich jest zdecydowanie utrzymanie spójności takiego projektu. Kolejnym może być i jest na pewno budżet.
Po pierwsze, musimy zapewnić, że każdy etap jest spójny z całością systemu i nie powoduje też niezgodności w późniejszych fazach wdrożeniowych. Po drugie, w projektach realizowanych etapowo, w odróżnieniu od tych realizowanych w metodyce waterfall, nie ma fixed price. To daje w pierwszym takim kontakcie poczucie niepewności i dużego ryzyka od strony klientów. W naszej ocenie ten niepokój jest niepotrzebny. Grzegorz, jak to wygląda z perspektywy Ciebie jako product ownera?
Tak, to są wyzwania, które wpisują się w podejście agile, w szczególności zarządzanie oczekiwaniami klienta. Jest to jednak rękawica, którą warto podnieść. Przykładowo nasz autorski system V I P może funkcjonować zupełnie samodzielnie, bez konieczności integracji z, z innymi systemami klienta. To daje klientowi elastyczność w wyborze, które funkcjonalności są dla niego najważniejsze i kiedy je wdrożyć. Tak jak już powiedzieliśmy, klienci oczekują często pełnych funkcjonalności. To wymaga akurat od nas dobrej komunikacji właśnie i edukowania na odpowiednim etapie projektu. Stosowanie reguły MoSCoW, ocenianie zysków, zaspokajanie konkretnych potrzeb i na tej podstawie pomaganie klientom w podejmowaniu decyzji i ustawianiu, ustalaniu priorytetów dla kolejnych funkcjonalności, układaniu kolejności realizacji kolejnych funkcjonalności mechanizmów. Tutaj kluczowa jest regularna komunikacja. Dzięki temu klient może śledzić postępy, no i wprowadzać zmiany na bieżąco w trakcie projektu. W kontekście wyzwań nie możemy zapomnieć także o integracji z innymi systemami. Ważne jest, bardzo ważne jest to, aby każdy etap był dobrze przemyślany i kompatybilny z całością. To, co stanowi wniosek z wielu raportów rynkowych, to to, że zachowanie tej spójności w ekosystemie organizacji jest kluczowym aspektem.
Grzegorz, myślę, że też zgodzisz się ze mną, że to nie tylko takie efektywne rozwiązanie, ale też sposób na zmniejszenie ryzyka i uzyskanie szybszych korzyści biznesowych, bo w końcu zawsze możemy zmienić kierunek rozwoju systemu, czy też zdecydować o zmianie priorytetów. I tu właśnie kłania nam się budżet. Paweł, jak rozwiewasz obawy klientów związane z kosztami i z kosztami działania zwinnego?
Tak, to prawda, one zawsze się, zawsze się pojawiają. Klienci często obawiają się etapowego wdrażania projektów I T ze względu właśnie na, na budżet, ponieważ trudno im przewidzieć ostateczne koszty. Początkowe etapy mogą wydawać się tańsze, kolejne iteracje mogą generować nieoczekiwane wydatki wynikające z nowych wymagań, zmian technologicznych czy konieczności integracji z istniejącymi systemami.
Koszty realizacji projektów w podejściu zwinnym mogą budzić obawy, ale pamię- należy pamiętać, że to podejście pozwala na elastyczne zarządzanie budżetem i dostosowanie go do rzeczywistych potrzeb i priorytetów klienta. Dlatego też te obawy, że koszty mogą wymknąć się spod kontroli, są oczywiście ważne, ale też ważne jest komunikowanie wartości każdego etapu wdrożenia. To klient decyduje i myślę, że to jest najważniejsze, co należy podkreślać, że po każdym etapie może mierzyć już te pierwsze swoje korzyści, może monitorować wydatki, zmieniać priorytety, dostosowywać plany bez ryzyka, że koszty nieoczekiwanie wzrosną. Jednym z kluczowych aspektów jest bliska współpraca i odpowiedzialność za decyzje podejmowane na każdym etapie wdrożenia. To zaufanie i partnerstwo pozwala na wspólne przechodzenie przez kolejne etapy projektu, minimalizując ryzyko i maksymalizując wartość z inwestycji. Warto podkreślić, że mamy w tym bardzo duże doświadczenie i skutecznie przeprowadziliśmy wiele zwinnych wdrożeń, pomagając naszym klientom optymalizować koszty i unikać nieprzewidzianych wydatków.
Grzegorz, Paweł, dziękuję Wam bardzo. Z przykrością muszę powiedzieć, że wyczerpaliśmy nasz limit czasu na dziś. W ten sposób dotarliśmy też do końca naszej dyskusji na temat zwinnego, etapowego wdrażania rozwiązań. Zatem, odpowiadając na pytanie, czy zwinnie znaczy lepiej, myślę, że możemy powiedzieć stanowczo tak. W większości przypadków to skuteczne podejście z korzyścią dla obu stron, dla dostawcy i przede wszystkim dla e, klienta. Co ciekawe, badania pokazują, że największy opór przed pracą w trybie zwinnym związany jest z trudnościami przy zmianie kultury organizacyjnej i przyzwyczajeń pracowników. Zatem wszystko zależy od nas, od zaangażowania i otwartości na nowe metody pracy. Kluczowe jest, aby wszyscy członkowie zespołu byli świadomi korzyści płynących z podejścia zwinnego i aktywnie uczestniczyli w procesie zmian. To właśnie współpraca, komunikacja i ciągłe doskonalenie są fundamentami sukcesu w zwinnych wdrożeniach.
Dziękujemy za wysłuchanie naszej rozmowy. Mamy nadzieję, że udało nam się pokazać, jak ważne jest etapowe podejście do wdrażania I T i jak wiele korzyści może przynieść, szczególnie właśnie w branży ubezpieczeniowej.
Serdecznie zapraszamy także do kontaktu i rozmów z nami na temat rozwiązań, które mogą pomóc w usprawnieniu procesów w Państwa organizacjach. Chętnie podzielimy się naszym doświadczeniem i odpowiemy na wszystkie pytania. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.